O, nie, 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 nie! Hej wszystkim, z tej strony Skrimi, witajcie w nowym odcinku z BeamNG Drive i dzisiaj, słuchajcie, mamy wielkie kombo, wielkie połączenie trzech utrudniających nam życie modów, co spowoduje, że to będzie naprawdę koszmarny odcinek. Mamy po pierwsze powódź, mamy po drugie wiatr, który będzie na pewno utrudniać nam życie. Zobaczcie, co się dzieje z tym maluchem. I mamy również śliską nawierzchnię. Tutaj ona jest serio śliska. Mamy młotek, mamy miny, więc jest tu naprawdę masa różnych rzeczy. Musimy uciec na samą górę tutaj, przejechać tędy, tutaj jest jeszcze bardziej ślisko i wjechać, zobaczcie, na moją własnoręcznie zrobioną górę, dlatego też się buguję trochę, w te oto miejsce do Grzesia. Tylko włączyłem wiatr i chyba go zwiało. <laughs> Dlatego zostawcie subika i lajka i uwaga, przechodzimy do odcinka. Woda na pewno mega szybko porusza się do góry, dlatego trzeba mega szybko uciekać. Zobaczcie, jak ona szybko się wspina. Jak ja mam uciec maluchem przed tą wodą? Nie ma szans żadnych, żebym przed nią uciekł. Grzesiu, nitro włącz. Nitro włącz, bo jest naprawdę koszmar. <laughs> Nie da się uciec przed tą wodą. Dobrze, jeszcze raz. Pełna moc. Pasażerowie w stu procentach przygotowani. <laughs> Ten sobie chilluje tutaj. Ogromny wiatr podwiewa malucha, że zobaczcie, skręciłem w lewo, to praktycznie nie mogliśmy jechać do przodu. Okej? Na tej nawierzchni jest naprawdę duży problem. Damy radę, damy radę. Nie no, on nie może się poruszyć do przodu, ten maluch. <laughs> Także maluch całkowicie odpada. A jeszcze, żeby tego było mało, mamy policję, która nas goni, mamy wiatr. Ej, ta policja jest szybsza, ta, poli- ta policja jest szybsza. Nie bij mnie, nie bij mnie. Tu jest mega ślisko, tu się nie da rozpędzić praktycznie. Ta policja ma taki plus, że ma cztery na cztery, więc... <clears throat> Nie ma problemu z przyspieszaniem. Jeszcze raz, jeszcze raz, teraz trzeba szybciej wejść w zakręt, okej? Wchodzimy w zakręt, lecimy! Nie walnęła w minę ta policja! My tutaj się ślizgamy strasznie! Tu serio ciężko jechać do przodu, policja się wywaliła, dobrze! Teraz trzeba przejechać jakoś przez ten młotek, nie wiem jak, mamy czterdzieści na godzinę. Może być naprawdę, ale naprawdę ciężko. To musi być po prostu największy fuks.
Na świecie. Teraz się uda, teraz się uda, ja w to wierzę. Nie możemy odpuszczać, czy ja nie trafiłem nawet w zakręt i koło <laughs> sobie rozwaliło. Nie no, cudownie. Nawet policja w nas nie... <laughs> Ona nie może w nas trafić, ale ja nie mogę też skręcać. Ziomeczku, weź mnie obróć. Dziękuję. <laughs> Po- powiedzmy, że dziękuję. Ziomeczku, powódź leci, ty mnie przestań zatrzymywać, tylko sam uciekaj, bo jest koszmar. Ej, ta woda jest serio blisko. Trzeba się śpieszyć, żeby przejechać i przeżyć. Musimy się rozpędzić i nie utracić w żaden sposób ani trochę prędkości i przelecieć przez ten młotek. On nas przyspieszył jeszcze. Dobra, tutaj będzie mina. Odkręcaj te koła. Nie, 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 nie. Nie, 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 proszę, proszę, zmieść się. Gazu, gazu, gazu. Kontra, kontra, Skrimi, kontra. Nie mamy zderzaka. Mamy wszystkie koła. Przeskakujemy nad policją. To jest wszystko taktyka. Dobrze. Dobrze, lądujemy na koła. Zobaczcie, policja się rozbija. Prawie się rozbija w sumie, ale my możemy jeszcze jechać. Jest serio dobrze. Dobra, walnij nas w tył. Możesz nas walnąć w tył, policjo. Chociaż ona jakoś wolno jedzie teraz. Bardzo mi się to podoba. Pomóż mi wjechać tutaj pod górkę delikatnie. Jezu, jakie... Woda! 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 Zapomniałem, że powódź nas goni. Może, może wielki samochód, wielki samochód, który ma cztery koła napęd i jest mega potężny i szybki, da radę wygrać z policją. Dużo gorzej skręca, co prawda, ale tutaj powinien sobie bez problemu poradzić. Uwaga, zwalniamy czas. Zobaczmy, czy zdążymy. Dobrze, udało się. Mam nadzieję, że policja tego nie przejedzie. Proszę, żeby ten młotek walnął w tą... Przejechała, dobra, nieważne. Przejechała. A ja powinienem się skupić na skręcaniu z tego, co widzę, bo może być naprawdę duży problem, kiedy będzie... No, widzowie, może być serio problem, z tego co widzę. Nie mając koła, goni nas policja, goni nas powódź, jest jeszcze wiatr i jak tu żyć? O, co? <laughs> Co? Czemu on zleciał w dół? Ej, ten wiatr jest serio mocny. Zobaczcie, co się dzieje z samochodem. Ja jechać nie mogę prawie, bo on się praktycznie wywala. Trzeba serio uważać podczas skręcania, ale jest dobrze. Jest dobrze, oprócz tego, że nas rzuca mocno, mega mocno. Ja jechać praktycznie nie mogę przez ten wiatr. Dobrze, trzeba się przebić Jakoś musi być idealnie, musi być idealnie, zobaczcie, młotek przelatuje. Dobrze, o to chodzi, tylko jakoś wolno jedziemy, nie podoba mi się to, bo młotek zdąży się obrócić nawet dwa razy, zanim my przez to przelecimy. Proszę, proszę, jedź. Wiem, że jesteś wielki, ogromny i długi, ale może się uda przejechać, uwaga. Młotek nadlatuje, nie wygląda to zbyt dobrze. Jeszcze woda, woda. Ale woda chociaż zatrzymała młotek. Ogólnie nie polecam tego wiatru. Niefajny jest ten wiatr. Nie wiem, kto go wymyślił, ale no tak średnio się jeździ z tego, co widzę. No nie no, tym ramem nie da się jeździć. Ta policja jeszcze nas tak spycha, że to jest jakiś... Nie popychaj nas w minę! Nie, no spycha nas! Dobra, po niej pojedziemy. To jest super pomysł. Po policji też można się poruszać. No nie wygląda to zbyt dobrze. Dobra, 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 udało się, uciekliśmy od policji, ale nadal jest ten wiatr okropny. Rozpędzamy się, musimy lecieć bokiem, dosłownie bokiem przez ten wiatr. I uwaga, przelatujemy, przelatujemy przez młotek. Nie wygląda to zbyt dobrze. Jeszcze woda się zbliża, jeszcze woda. Stwierdziłem, że musimy wziąć coś nieco bardziej opływowego, niewielkiego, jak tamten ram. I zobaczcie, Lambo bez żadnego problemu radzi sobie z tym wiatrem. I bez żadnego problemu jedziemy i przyspieszamy. Dobra, ten młotek, ten młotek będzie łatwy. Tutaj zrobimy wszystko bez żadnego problemu. O to chodzi, o to właśnie chodzi. Policja też przejechała. Dobra, nie podoba mi się to, nie podoba mi się to. Dobra, jedź, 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 bo zaraz w nas przywali i będzie, będzie naprawdę źle. Okej, okej. Głupi wiatr, głupi wiatr. Nie, w minę wiatr, na minie stoi policja. Co ty robisz? Ej, ja pod górkę nie mogę podjechać przez ten głupi wiatr. Dobra, jedź, jedź, proszę, proszę jedź, bo woda, woda się zbliża. Po, policja poleciała w kosmos. <laughs> Uciekamy stąd. Może teraz się uda przez to przejechać. Tylko jest ślisko, jest ślisko, jest ślisko, jest ślisko. Nie, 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 nie. Dobra, to jest super pomysł. Włączyć jeszcze nitro do tego Lambo. No lepszego pomysłu nie ma. I uwaga, przelatujemy bez problemu. Nie wiem, jakim cudem ta policja nas dogania, ale trudno, przebijamy się przez młotek. Przebijamy się przez młotek. Przebijamy się... No nie! <laughs> No trzeci raz to robię! Nie no, teraz się przebijemy, nie ma szans. No z jakim cudem? Zobaczcie, jeszcze poduszki powietrzne wybuchły w tym Lambo, żeby nas uratować, chociaż nie wiem, czy jest szansa. Widząc to, gdzie spadamy, jeszcze woda, nie da się po prostu tego w żaden sposób.
przeżyć. Nie no, piąty raz, to musi się udać, to musi się udać. Nie ma szans, że się nie uda. Ja muszę mieć najgorszego pecha świata, żeby miało się <laughs> nie udać. Udało się. Dobrze, przelatujemy dalej. Zobaczcie, koło miny. Tutaj już trzeba powoli hamować, bo jest tragicznie ślisko. Ślisko, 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 ślisko. Okej, okej, działa. Nie wiem, czemu ta mina wybuchła, ale niech będzie. Lecimy sobie tędy. Tutaj trzeba powoli, bo jest górka. Jest ślisko, ja cały czas hamuję. Okej, okej. Zwolnij, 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 dobrze. Delikatnie boczkiem, delikatnie boczkiem, tu też jest mina. Powiedzmy, że jest dobrze, powiedzmy, że jest dobrze. Jedziemy tędy, też delikatnie boczkiem. I zobaczcie, zgubiliśmy tą policję w ogóle, nie wiem, czy ona spadła przypadkiem. Proszę bardzo, teraz przez ten młotek trzeba przelecieć jak najszybciej. Mamy jeszcze samochód z Lego. Co, co ta policja robi? Mamy samochód zbudowany z Lego, dosłownie z Lego. Nie wiem, jak on działa. Wiem, że policja już nas zaczęła gonić. Dobra, mamy problem. Ej, on fajnie brzmi, ale co to ma być w ogóle? Czemu ten samochód zrobiony jest z klocków Lego? Zobaczmy, jak się rozwala, bo to mnie w sumie najbardziej ciekawi. Co ten samochód zrobi, gdy młotek... Młotek walnął w policję. Gdy młotek w niego walnie, zobaczcie, klocki od niego odpadają po prostu. To też nie jest tak, że one się wyginają, tylko one po prostu odpadają. O, nie, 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 nie! Zobaczcie, ile cze- Ej, to jest super auto! Nie spodziewałem się czegoś takiego. Mamy teraz Porsche. Zmieniłem auto, ponieważ później sobie przetestujemy te auto z Lego, ale teraz najważniejsze jest to, tylko mamy tył napęd i to, to jest ten problem, i letnie opony. A ta policja nie chce w żaden sposób odpuścić. Jedziemy po ziem... Nie, nie. No jakim cudem? Głupi wiatr! Okej. Jest źle? Jest bardzo źle. Tylko tą tylnią napędówką nie da się rozpędzić dobrze. Policja nas popchnęła i dzięki temu przeżyjemy. Może ona nie przeleci, może ona nie przejedzie. Dostała, ale tylny zderzak tylko jej ucierpiał. A ja znowu klikałem strzałkę w prawo i zepsułem sobie tutaj zakręt. Może teraz jakimś cudem się wyrobimy przed tymi kamieniami głupimi. Dobra, jest źle. Mamy jedno koło takie trochę średnio działające. Policja nas goni, zaraz nas dogoni, ale nadal, nadal da się jechać. Cze- nie, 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 nie! <laughs> Zepchnęła nas!
Dobra, to jest czteronapędówka, nie ma szans teraz, żeby policja nas dogoniła i żebyśmy mieli problem na tym lodzie. Zobaczcie, przyspieszamy. Rzeczywiście da się przyspieszać. Mam nadzieję, że młotek nie walnie prosto w nas. Jest dobrze. Dobra, tu już trzeba hamować, tu już trzeba hamować. Tu trzeba serio hamować, Skrimi. Jest dobrze, jest serio dobrze. Tu hamuj, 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 gazu, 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 gazu. Proszę, dobrze, mina, mina, dobra, omijamy minę. Trzeba walczyć z tym wiatrem, bo naprawdę są problemy. Okej, tutaj delikatnie, boczkiem. Stój, stój! <laughs> Udało się jakimś cudem. Dobra, dobra, jest dobrze. Wszystko pod kontrolą oczywiście. Jedziemy już po normalnej drodze, można przyspieszyć. Tu trzeba się mega rozpędzić, bo jest młotek. Proszę bardzo. Rozpędzamy się i przelatujemy koło tego młotka. No proszę, proszę, proszę. <laughs> Udało się. I teraz tak naprawdę... Nie, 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 <laughs> nie, nie. Nienawidzę tej gry. <laughs> Myślałem, że skręci. Dobra, musi się udać, musi się udać, musi się udać. Przelatujemy, dobrze. Udało się tu zwolnić Skrimi tym razem. I uwaga, lecimy. Może teraz się uda przejść mapę i będziemy mogli przejść do kolejnych kroków. Proszę bardzo, tu trzeba zwolnić, bo jest lód. Okej, co? Tu, tu jest błoto. Tu jest błoto, Jezu, jak ślisko tu jest. Jakimś cudem przejedziemy przez to. Wo- woda tam jest. Wo- Woda tam jest! Zawracaj się, Skrimi! Dobra, szybko, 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 szybko. Musimy jakoś stąd uciec, ona się zbliża i to mega szybko. Czy jest tu w ogóle jakieś wyższe miejsce, gdzie możemy się ukryć? Okej, okej, da się tu wjechać, da się tu wjechać jakimś cudem, ale się da. Jakimś cudem! No i się utopiliśmy. Dobra, jestem teraz dużo szybciej tutaj. Nie ma jeszcze wody i musimy się udać teraz na górę tutaj. Jakimś cudem wjechać na górę. Zobaczmy, czy G T R będzie w stanie podjechać pod coś takiego. Nie wiem, jakim cudem on podjeżdża, ale podjeżdża, woda jest za nami. Okej. Nie wiem, gdzie jadę, nie mam pojęcia, gdzie jestem. Tu jest dosłownie nic. Zobaczcie. Udało się uciec. Wszystko jest zalane. Tylko tej góry nie widać. Stąd widać. Mamy G T R-a tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Droga w ogóle nie jest już przejezdna, bo jest pod wodą i tylko słychać gdzieś w tle, gdzieś głęboko Po, po, policję. Ale finalnie przechodzimy do tego śmiesznego autka. Ja się czuję, jakbyśmy grali w Brick Rigs trochę. Zobaczmy, jak one się rozpada w BeamNG Drive. Mamy wielką rampę przed sobą. Zobaczmy, czy części zaczną odpadać. Już podczas samego skoku zaczęły odpadać. I uwaga, uderzenie tym samochodzikiem. Zobaczmy, jak się rozpada. Rozpadł się na masę części po prostu. I nic, nic z niego nie zostało. Ale jestem w takim razie ciekawy jeszcze jednej rzeczy. Co jakbyśmy zjechali tutaj w dół, nie uderzając w inne drzewa? Jakbyśmy się rozpędzili, to jakby wyglądało zderzenie z innym autem? Co się stanie z tym innym autem? Jak bardzo wielką szkodę mu zrobimy. Okej, jest jednak więcej niż się spodziewałem. I zobaczcie, nasze autko jeszcze w miarę dobrze wygląda. Jakby nie dachowało, by było super. Podnieść się go nie da zbytnio, bo cały czas mu po prostu te, te klocki odpadają. Ale wypadki wyglądają naprawdę ciekawie z tym autkiem. I jeszcze jakimś cudem te auto, zobaczcie, bez problemu, jakby się nie obróciło, okej, bez problemu jeździ. A ten już chyba daleko nie pojedzie. Ale w sumie to wszystko na ten odcinek. Jeżeli się podobało, zostawcie subika i lajka. Ja wam dziękuję za oglądanie i pa pa.